Wydawałoby się, że słuchanie to czynność absolutnie podstawowa, że każdy z nas, kto ma dobrze wykształcony narząd słuchu, potrafi to robić. Jednocześnie wydaje się, że absolutnie czymś innym jest słuchanie i słyszenie drugiej osoby. Spotykamy się z tym często na infoliniach, kiedy ktoś nam mówi, że nas słyszy i rozumie, jednocześnie mamy przekonanie, a wręcz pewność, że kompletnie nas nie słucha i nie rozumie. Parafraza to jedno, bo nie jedyne narzędzie, które poprawia komunikację, umożliwia zrozumienie drugiej osoby, które pozwala nam budować lepsze relacje z otoczeniem, unikać konfliktów i nieporozumień. Czym jest parafraza, jak ją stosować, jak wykorzystać, ale też jak się uczyć stosowania parafrazy, będzie w tym filmie. Zapraszam. Definicja parafrazy jest bardzo prosta. To powtórzenie własnymi słowami tego, co usłyszałem, zrozumiałem lub domyślam się z wypowiedzi drugiej osoby. Jednocześnie nie chodzi o mechaniczne powtórzenie tego, co ktoś do nas powiedział, czyli na przykład, wiesz co, jutro wyjeżdżam do Warszawy. Aha, jutro wyjeżdżasz do Warszawy. To technicznie jest powtórzenie własnymi słowami tego, co usłyszeliśmy, jednak daje efekt zupełnie inny od tego, który byśmy oczekiwali. To znaczy druga strona patrzy się na nas dziwnie i myśli, co z tobą nie tak? No właśnie to powiedziałem, tak, jutro jadę do Warszawy. To nie tutaj tkwi moc parafrazy, czyli gdzie? Parafraza ma kilka głównych funkcji. Po pierwsze, dajemy znak naszemu rozmówcy, że go słuchamy. Po drugie, możemy sprawdzić, czy to, co usłyszeliśmy, to dobrze zrozumieliśmy i wyciągamy prawidłowe wnioski. Po trzecie, możemy dokonać klaryfikacji, jakiegoś dojaśnienia, wyjaśnienia rzeczy, które mogą być różnie zrozumiane. Po czwarte, możemy nazwać ważne interesy naszego partnera czy drugiej osoby. No i możemy też porządkować w jakiś sposób rozmowę, czy podążać za tematem, który jest dla nas ważny. Żeby dobrze parafrazować, powinniśmy przede wszystkim skupić się na słuchaniu drugiej osoby, zastanawiać się nad tym, co ona do nas mówi i wyławiać ważne, istotne elementy. Kiedy to już zrobimy, możemy zacząć naszą wypowiedź zwrotną, czyli zwrócenie się do drugiej osoby od kilku, oczywiście tych początków zdań może być wiele, ale kilka warto mieć takich przygotowanych, które możemy wykorzystać w sytuacji, kiedy chcemy użyć parafrazy. Mogą być to zdania typu: słyszę, że zależy Ci na, domyślam się, że chcesz uniknąć, widzę, że to dla Ciebie jest ważne, z tego, co słyszę, domyślam się, że obawiasz się tego i tego.
Rozumiem z Twojej wypowiedzi, że zależałoby Ci na trzech czy czterech różnych kwestiach. Tych początków może być bardzo dużo. Ważne, żeby nazywać, że coś słyszymy, domyślamy się, że rozumiemy, ale żeby za tym było, co słyszymy, co rozumiemy i czego się domyślamy. Dlaczego to jest takie ważne? Często w naszej komunikacji bywa tak, że ktoś nam mówi: rozumiem, rozumiem. Słyszymy takie rzeczy często na infoliniach. Dzwonimy z jakimś pytaniem i po chwili konsultant nam mówi: rozumiem, rozumiem. Możemy się w tym momencie naciąć na kontrę, że nic nie rozumiesz, człowieku. Ja ci tutaj mówię, powtarzam, a ty nic nie rozumiesz. Siła parafrazy tkwi w tym, że do naszego rozmówcy dociera to, co do nas powiedział. To znaczy, że wyłowiliśmy z jego wypowiedzi kilka elementów i dajemy mu z powrotem informację, co usłyszeliśmy, co zrozumieliśmy, czego się domyślamy. I on może sprawdzić, może nam odpowiedzieć, czy rzeczywiście usłyszeliśmy to, co chciał, żebyśmy usłyszeli, czy zrozumieliśmy to, co chciał, żebyśmy zrozumieli i czy domyśliliśmy się dobrze. Jeżeli dostaniemy od niego informację, że tak, właśnie mi o to chodzi, to znaczy, że świetnie słuchaliśmy naszego rozmówcy. Jeśli z kolei dostaniemy informację, że nie, to nie o to mi chodziło, to też dobrze, bo to znaczy, że spróbowaliśmy zrozumieć, ale nam się nie udało. Najprawdopodobniej druga strona natychmiast wyjaśni nam, o co jej chodziło i będziemy mogli kontynuować rozmowę. Gdybyśmy tego nie zrobili, gdybyśmy nie powiedzieli, nie usłyszeli tego nie, tkwilibyśmy w jakimś przekonaniu, że no, taka jest rzeczywistość, tak ją zrozumieliśmy i koniec. I tak często bywa. Jedna osoba mówi, druga osoba słucha, potakują sobie, natomiast w głowach mają zupełnie inne rzeczy. Pamiętajcie, że powiedzenie rozumiem, słyszę, tak, domyślam się, to jeszcze nie jest parafraza. Że parafraza to jest wtedy, kiedy dołożymy do tych słów jeszcze treść, którą wyciągnęliśmy czy wyłapaliśmy w wypowiedzi naszego rozmówcy. Jak zatem mogłaby brzmieć dobra parafraza? No na przykład jeżeli nam pracownik opowiada, że ach, dostałem nowe zadanie, mam je wykonać na środę, nigdy nie pracowałem z tym programem, będę się musiał go nauczyć, kurczę, nie wiem, do kogo się zwrócić po to. W tym momencie możemy odpowiedzieć, aha, domyślam się, że to jest jakaś trudność, obawiasz się, czy podołasz zadaniu, niepokoisz się, czy zdążysz na czas. To jest parafraza, która wyciąga na wierzch, że człowiek się niepokoi, obawia, Nazywamy to, co wprost nie zostało powiedziane być może, ale gdzieś w tle jest. Gdybyśmy tylko powtórzyli mechaniczne, ach, obawiasz się, że nie zdążysz z terminem, a słyszę, że masz nowe zadanie, no to człowiek prawdopodobnie czuł się dosyć dziwnie, że powtarzamy tak mechanicznie właśnie jego słowa. Natomiast kiedy mówimy, że domyślamy się czegoś, że z jego wypowiedzi rozumiemy, że gdybyśmy być może dodali, okej, to słyszę, że zależałoby ci na tym, żeby znaleźć kogoś, kto ci pomoże, podpowie, poprowadzi, to tu będzie siła parafrazy, bo ona będzie mówiła drugiej osobie, tego się domyślam, widzę, że na tym ci zależy, widzę, że to jest ważne. No i w tym momencie możemy usłyszeć, tak, kurczę, przydałby mi się człowiek, który by mi w tym pomógł. Taka parafraza jest dobra, ale też daje drugiej stronie ważną informację, że jej wysłuchaliśmy, zrozumieliśmy po swojemu, ale zrozumieliśmy, no i mamy możliwość otrzymania informacji. Tak, dobrze zrozumiałeś, albo nie, źle zrozumiałeś, nie o to mi chodziło, albo o to mi chodziło. Często na szkoleniach proszę uczestników o to, żeby przypomnieli sobie, jak wyglądają ich rodzinne spotkania, święta, dyskusje przy stole. Najczęściej <laughs> słyszę, że wygląda to w taki sposób, że ludzie się przekrzykują, że ktoś coś mówi, że inna osoba próbuje wejść w zdanie, że szukają takiego momentu, żeby powiedzieć swoją myśl. Parafrazę można ćwiczyć właśnie w takich momentach, kiedy jest kilka osób, kiedy rozmawiamy, kiedy pojawiają się jakieś emocje, jest jakaś burzliwa dyskusja. Wtedy warto zaproponować, że słuchajcie, zanim powiesz swoją myśl, najpierw posłuchaj, sparafrazuj to, co powiedziała druga strona, czyli otrzymaj od niej potwierdzenie, że dobrze zrozumiałeś, a dopiero wtedy wypowiedz swoją myśl. No nie wiem, czy to się uda w rodzinnym gronie, może być różnie, ale kiedy rozmawiasz z drugą osobą, możesz ten mechanizm stosować sam, nawet nie mówiąc o tym, że to robisz. To znaczy najpierw posłuchaj, później sparafrazuj, aż uzyskasz potwierdzenie, tak, o to mi chodziło, tak, dobrze się domyślasz, tak, dobrze usłyszałeś. I dopiero wtedy powiedz to, co ty chciałbyś w tej kwestii powiedzieć, co ty chciałbyś wyrazić, co ty chciałbyś, żeby druga strona usłyszała, co dla ciebie jest jakoś ważne, istotne w tym temacie. Zanim nie padnie to sakramentalne tak, dobrze mnie zrozumiałeś, nie wypowiadaj swoich kwestii. Wrzuć sobie taki wewnętrzny zakaz. Zobaczysz po kilku powtórzeniach, że to jest bardzo silne narzędzie, które bardzo ułatwia komunikowanie się z drugą osobą.
I wyćwiczysz sobie po kilku dniach, być może tygodniach, będziesz to robić z automatu. Będziesz to niejako robić nawykowo i bardzo Ci to pomoże w relacjach z innymi ludźmi. Zachęcam, zapraszam do stosowania. Dziękuję.